Witam i zapraszam na relację ze spływu. Byliśmy na kanale Brdy, na Brdzie, także odwiedziliśmy Starorzecza Brdy, Zalew Koronowski, a także małą rzeczkę Kamionkę, która wpada do Zalewu Koronowskiego. Było bardzo atrakcyjnie, także zapraszam do oglądania. Pierwszego dnia udało nam się zapakować i dojechać na pole namiotowe w Rytlu nad Brdą. Szybko składamy pierwszą łódkę i płynę z synem i wnukami kawałek pod prąd do Rytla i z powrotem. No skoro na Brdzie udało się płynąć pod prąd, to jutro na kanale Brdy na pewno też nam się uda, bo tam jest nurt dużo słabszy. Po powrocie na pole namiotowe składamy resztę łódek i gotujemy makaron na szwedzkim ognisku. Zabrałem ze sobą kilka takich pieńków i będziemy sprawdzać, jak to jest. Drugiego dnia po śniadaniu pakuję łódki na przyczepkę. Trochę nieprzepisowo, bo za bardzo wystają, ale mamy tylko kilkaset metrów do Rytla i tam przy pomoście wodujemy się na kanale Brdy. Wygląda, że stan wody jest wysoki, bo niektóre pomosty są zalane, ale nurt jest bardzo łagodny, także bardziej przeszkadza nam wiatr, który wieje w twarz. Ciągle jeszcze widać ślady po wichurach. Po przepłynięciu około trzech kilometrów docieramy do kanału zrzutowego. Wzdłuż kanału jest chyba najlepsze miejsce, żeby przedostać się z powrotem na Brdę. Wodowanie jest troszkę niewygodne, bo przy wielkich kamieniach, ale jakoś daliśmy radę. I teraz czeka nas około sześciu kilometrów z powrotem rzeką do naszego pola namiotowego. Jak widać, wnuczek ma na świeżym powietrzu dobry apetyt.
Pojawiła się nawet pierwsza przeszkoda, drzewo w poprzek rzeki, przez które trzeba łódki przepychać. Stan wody na Brdzie też wygląda, że jest trochę podwyższony i bystrze pod mostem kolejowym wygląda mało groźnie. Jak jest mało wody, to tu się dużo bardziej pieni, a teraz tylko takie lekkie przyspieszenie nurtu. No i kończymy naszą wyprawę. Dzisiaj było dosyć krótko, trochę ponad dziesięć kilometrów. Wieczorem ognisko. Dla wnuków największą atrakcją okazuje się zapalenie kija i doniesienie płonącego do rzeki, a tam zrobienie psss. No a dorośli mają inne atrakcje.
Wraz ze mną płyń po życia szlaku, ewej, gdy czółno mknie poprzez nurt Missouri. O Missouri, ty wielka rzeko, ojcze rzek, kto bieg twój zmierzy, wigwamy Indian na jej brzegach. Ewej, gdy czółno mknie poprzez nurt Missouri.
Trzeciego dnia znowuż ta sama operacja z przewiezieniem łodzi i ruszamy kanałem Brdy w kierunku Fojutowa. Po drodze niski mostek, także obnosimy łódki. A tutaj panowie wyciągają skoszoną roślinność wodną i wywożą na pole jako nawóz. Docieramy w pobliże akweduktu i zwiedzamy ten ciekawy obiekt. Dołem płynie Czerska Struga, a górą kanał Brdy. Potem ruszamy jeszcze kawałek dalej do samego Fojutowa.
W Fojutowie oprócz jedzenia także inne atrakcje, na przykład gniazdo jaskółek, a dla wnuków atrakcje motoryzacyjne. No i teraz trzeba wrócić ponad dziesięć kilometrów pod prąd. W połowie drogi robimy przerwę na kąpiel. Woda w kanale bardzo czysta. Zachęcam do kąpieli. No to stary też sobie skoczy, a co tam. No i dla wnuków to koniec spływu. Wracają z tatą do domu. A my następnego dnia pakujemy się i ruszamy na Brdę. Poprzedniego dnia zawieźliśmy samochody do Gostycyna Nogawicy i tam też musimy dopłynąć. Przed nami piękna trasa, nie będziemy się spieszyć. Trasą trzeba się delektować, a nie zaliczać trasę. Dzień upalny, także po drodze przerwa na kąpiel. Przy agroturystyce Ściernisko jest taka niewielka zatoczka i tam można sobie zrobić przerwę, a potem ruszamy dalej. Dzień upalny, a na rzece przyjemnie chłodno i dużo cienia. Na nocleg zatrzymujemy się w nadolnej karczmie, na ostatnim polu, tam gdzie do Brdy uchodzi Raciącka Struga. Rano po śniadanku ruszamy bez bagażu kawałek Raciącką Strugą pod prąd. Taka boczna wycieczka. Można upłynąć tylko czterysta czy pięćset metrów, potem rzeczka jest zablokowana, ale było bardzo fajnie. Ja lubię takie boczne wycieczki, jest to urozmaicenie spływu i trochę go przedłuża, jak trasa nie jest zbyt długa. No i ja testuję łódkę znajomych, bo się zamieniliśmy, a oni sprawdzają, jak się płynie moim kanu. Potem pakujemy bagaże i znów ruszamy na piękną rzekę.
Piękne bory tucholskie, a na rzece też bardzo malowniczo. Lądujemy w pobliżu elektrowni Zielonka i idziemy zwiedzać Czerskie Łąki. Dochodzimy do miejsca, gdzie kanał Brdy się kończy i woda rurą płynie do elektrowni Zielonka. Kanał Brdy został zbudowany po to, żeby te łąki nawadniać, a teraz większość wody zasila elektrownię. W sumie nie wiem, co lepiej. Czy te parę kilowatów, czy żeby łąki były zielone i pełne życia. No a potem mamy dziki biwak w lesie. Widać, że to miejsce odwiedzają kajakarze i zostawiają tutaj odchody. Po nas zostaje porządek, tylko wygnieciona trawa po namiotach, ani jednego papierka. No ale to my byliśmy nielegalni, bo spaliśmy w lesie. Na szczęście gajowy Marucha nie przyszedł, mandatu nie ma. Płyniemy dalej. Dolina Brdy tutaj się rozszerza i są tutaj duże starorzecza. Robimy kolejne wycieczki boczne. Starorzecza bardzo ładne. Nieczęsto zdarza się taka okazja, żeby móc pływać łódką po dywanie z rzęsy wodnej. I wracamy na rzekę. Poniżej miejscowości Gołąbek jest więcej zwalonych drzew i Brda chwilami przyspiesza. No i trzeba uważać, bo na jednym takim drzewie znajomym przydarzyła się pierwsza w życiu wywrotka.
Na szczęście byli bardzo dobrze spakowani. Bagaż przypięty gumami, przykryty plandeką, także nic nie zgubili. No ale trzeba szukać miejsca na nocleg, żeby mogli się wysuszyć. Lądujemy w przystani Płaskosz. Bardzo ładne miejsce. Dowiozłem tutaj ostatni pieniek. Jeszcze mamy malutkie ognisko. Rano testujemy nowy sposób pakowa- pakowania. Zamiast nosić bagaże, to robimy w ten sposób, że po plandece mają się skulnąć z górki. No nie wszystkie się tak ładnie kuleją, jakbyśmy chcieli, ale i tak chyba było szybciej niż noszenie. I znów jesteśmy na pięknej rzece. W stosunku do ostatniego spływu to jest trochę więcej wody, woda czystsza i mniej brudnej piany, także bardzo ładnie, jesteśmy zadowoleni. A tu widzicie najstarszą załogę. No kobiet nie należy pytać o wiek, więc powiem tylko, że w sumie razem to mamy lat sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ciągle jeszcze mamy ochotę pływać i nocować pod namiotem. W Rudzkim Moście przerwa na zakupy. No i ruszamy na odcinek ze sławnym piekiełkiem. Bardzo pięknie, malowniczo, ale okazuje się, że przy podwyższonym stanie wody piekiełka właściwie nie ma. Tu, gdzie oni teraz przepływają, pod wodą znajdują się duże głazy i przy niskim stanie wody tam się tworzy kaskada, która groźnie wygląda. No a gdy woda jest wyższa, to jest tylko takie lekkie przyspieszenie nurtu. Gdyby nie tabliczki na brzegu, można by to miejsce przeoczyć. Jest tutaj ostatnia ładna plaża nad rzeką i miejsce, żeby się wykąpać, bo potem Brda będzie już zwalniać i przechodzić w Zalew Koronowski. No więc korzystamy z uroków lata.
Potem jeszcze kilka zwalonych drzew, ale tylko jedno wymagało wysiadania i przeciągania łódek przez drzewo. To jest chyba to samo drzewo, co kilka lat temu. <laughs> Jeszcze się nie zwaliło do wody i trzeba przeciągać łodzie. Brda zwalnia i lądujemy w miejscowości Piła Młyn. Agroturystyka u Marty. Od czasu naszego ostatniego pobytu przybyła wiata tuż nad wodą, także jest bardzo wygodnie. Brda przechodzi powoli w Zalew Koronowski i dopływamy do Gostycyna Nogawicy. Ale tu jest tłoczno i głośno, więc płyniemy dalej. Kierujemy się w prawo, w zatokę, gdzie do Brdy uchodzi rzeka Kamionka. Na początku nurt bardzo słaby, więc bez problemu można płynąć pod prąd. Zauważyliście coś ciekawego w tym fragmencie? Jeżeli nie, to jeszcze raz. Córka zauważyła wystającą suchą gałąź i wykonuje jeden ruch wiosłem w bok. Nazywa się to przeciągnięcie dziobu. Jak się ma płaskodenną łódź, to ten jeden ruch pozwala, żeby łódź zmieniła kierunek. Żadnej kontry, żadnego hamowania, tylko przeciągnięcie dziobu. Polecam poćwiczyć ten manewr. Przeciąganie dziobu, jak i przeciąganie rufy to bardzo przydatne manewry, gdy się pływa płaskodennym canoe. Likwiduję przeszkodę na Kamionce, ale przy następnej zawracamy. Postanawiamy, że nie będziemy płynąć do Gostycyna Nogawicy, bo tam psy szczekają, dzieci krzyczą, kajaki ładują. Lądujemy na polu nad Kamionką. Właściwie nic tutaj nie ma, żadnego wyposażenia, za to jest bardzo cenna rzecz, czyli święty spokój. Mamy tu bardzo przyjemny nocleg. No i niestety młodym urlopy się skończyły i muszą wracać.
A my ruszamy zwiedzać Zalew Koronowski. Jak widzicie, inni też zwiedzają. Niestety dużo głośniej od nas. A my sobie spokojnie płyniemy i docieramy do starego mostu kolejowego. No, w tym miejscu nie byłem ponad czterdzieści lat. Most nadal stoi i na mapach jest oznaczony jako punkt widokowy. Postanawiamy to sprawdzić. Okazuje się, że jest to punkt widokowy dla odważnych. Deski dawno zgniły. No ale jak to w Polsce, łatwiej ustawić tabliczkę zakaz wstępu, most nieczynny, niż naprawić. Potem ruszamy dalej i płyniemy jedną zatoką do końca. Zatoka coraz bardziej zarośnięta. Łabędzie zawróciły, to i my także zawracamy. Na zalewie zrobiło się zupełnie cicho, nie ma fali. Tu jeszcze jedno ciekawe miejsce. Wiatr przewrócił kawałek brzegu z drzewami i okazuje się, że pod spodem jest kostka betonowa i drzewa nie mogły się dobrze zakorzenić. Wygląda, jakby zbierało się na burzę, ale burza przeszła bokiem, a my mamy spokojny wieczór nad Kamionką. Następnego dnia ruszamy Kamionką pod prąd. Zabrałem ze sobą piłę i toporek, bo Kamionka ma dosyć dużo przeszkód. No i te narzędzia są często w użyciu. Widoki ładne. Kolejne drzewo okazało się jednak troszkę za grube na moje możliwości. No musiałem trochę powalczyć, żeby łódkę przerzucić górą. Walczymy dalej i pomału posuwamy się pod prąd. Usuwam kolejne drzewo. Mam nadzieję, że entuzjaści z wałek mi to wybaczą, bo jednak jeszcze dużo drzew zostało, także jak będziecie płynąć Kamionką, to wam atrakcji nie zabraknie.
Nurt na Kamionce robi się chwilami szybszy, no a ilość przeszkód nie maleje. Ale dzielnie pchamy się dalej. Przeciąłem kolejne drzewo, ale ono wcale nie chciało się złamać. No a gdy mu chciałem pomóc, to skończyło się to kąpielą. Nie jest łatwo udrażniać kamionkę. Przy następnej przeszkodzie zawracamy i kierujemy się na nasze pole namiotowe. Ja Wam bardzo polecam, żebyście odwiedzali to miejsce. Jest to dobra alternatywa dla Gostycyna Nogawicy. Jak będziecie tutaj przyjeżdżać i zostawiać pieniądze, to może właściciel zainwestuje. Wystarczyłaby tu wiata, kibelek, no i przydałaby się drabinka do wody, bo w Kamionce od razu jest głęboko. Podaję adres, bo właściciel ma również kajaki do wypożyczania i zachęcam. Wieczorem trzeba łódki umyć, rozkręcić i częściowo się pakujemy. A potem jeszcze jedna noc pod namiotem, bo nie lubię wracać po nocy. No i pożegnalna kąpiel w Kamionce. Tu jest na tym zakręcie bardzo głęboko, także można spokojnie popływać. A potem zwijamy obóz i wracamy do domu. Pogoda była piękna, trasa bardzo fajna, także zachęcam, żeby spróbować tej opcji. I zapraszam na moje inne filmy.